Dzień dobry, chyba już jestem na żywo, także witajcie kochani. Napiszcie mi, czy wszystko jest ok, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy widać prezentację, bo dzisiaj będziemy sobie mówić o ziołach na problemy z cholesterolem, z cholesterolem. I ja jestem dzisiaj troszeczkę jeszcze jakby w takiej bluzie, bo właśnie wróciłam z, z zajęć, także na dworze jest zimno i to trochę była lipa z tym ociepleniem. Nie wierzę już w żadne prognozy, jak było zimno, tak jest. O, pani Maria pisze, że okej, no więc okej, możemy dzisiaj spokojnie lecieć. Dzisiejszy temat jest tematem ciekawym, dlatego że zioła na problemy z cholesterolem to jest sprawa, która nam może bardzo ładnie ułatwić życie, ale tak jak każda terapia naturalna, cudów nie dokona w momencie, w którym jest stan już bardzo, bardzo zaniedbany. Tak? Także potem ludzie mówią, że zioła są za słabe, że zioła nie działają, że to, że tamto. Bardzo wiele zależy od różnych czynników, między innymi od tego, gdzie zaopatrujemy się w zioła, jakie zioła kupujemy, czy też jakie ziołowe surowce wykorzystujemy, ale również, dobry wieczór Anetko, dobry wieczór Grażyno, ale również właśnie od tego, w jakim stadium jakby nasza choroba jest zaawansowania, dlatego że tak jak Wam mówiłam pod koniec poprzedniego spotkania, my ludzie zachodu idziemy do lekarza wtedy, kiedy już naprawdę nie ma zmiłuj i takie właśnie naturalne sposoby są już po prostu zbyt słabe. I wiecie, jak to mówił Aleksander Hrabia Fredro, to jest jeden z jego ulubionych moich cytatów, co do głowy tylko chirurg ci poradzi, tak? Czyli my jakby zwracamy się po pomoc wtedy, kiedy te objawy już są na tyle dotkliwe i mamy już na tyle złe wszystkie parametry, że nie obywa, nie obywa się bez ciężkiej farmakologii i tak się też sprawa ma z cholesterolem, dlatego że my się tym cholesterolem generalnie nie przejmujemy i to nie jest dobrze, dlatego że jakby z wielu względów wiemy, że w tym cholesterolu są takie różne frakcje, które nam naprawdę szkodzą i działają promiażdżycowo i to nie jest tak, że i mając wysoki cholesterol nie będzie się miało zawału. Oczywiście, że jest duża grupa, która ma zawał i w ogóle ma wszystko w porządku z cholesterolem, natomiast większość niestety wykazuje tutaj korelację, w związku z czym to nie jest tak, że nie możemy, że nie musimy się tym cholesterolem w ogóle przejmować i nie musimy w ogóle na niego zwracać uwagi, bo to wszystko kłamstwo, spisek i zaniżanie norm. Pewnie tak, natomiast jeżeli, co nam z tego, że jest jakiś, wiecie, jak, jakaś awantura, czy też jedna, czy druga teoria krąży, jeżeli my sami jesteśmy chorzy i czekają nas poważne zabiegi. Dużo lepiej jest zadbać o to wcześniej, w taki sposób, żeby właśnie naturalnymi sposobami sobie pomóc i żeby nie dochodziło w ogóle do takich drastycznych sytuacji, w których tylko chirurg nam poradzi, nie? No bo to już świadczy o pewnym zaawansowaniu tego naszego stanu chorobowego.
Oczywiście jeśli chodzi o taką medycynę klasyczną, akademicką, no to oni są genialni i to jest w ogóle jedna z największych zdobyczy naszych czasów, rozwój medycyny, zwłaszcza w takich sytuacjach ratujących nam życie. Natomiast jeżeli coś się zaczyna dziać i to po prostu są bardzo subtelne sygnały i bardzo subtelne objawy, no to wtedy warto rozpocząć właśnie jakieś, jakąś pomoc środkami naturalnymi. I bardzo często właśnie, kiedy mamy wysoki cholesterol, a jakby nie chcemy brać tak zwanych statyn, które w wielu przypadkach ratują ludziom życie, ale też są najczęściej zapisywanym przez lekarzy środkiem na świecie. Czyli można podejrzewać, że są nadużywane odrobinę. <laughs> Więc jeżeli mamy właśnie taką sytuację, no to bardzo często mówimy, że uzgadniamy z lekarzem, że nie będziemy jeszcze brać statyn, my sobie poradzimy jakoś naturalnie i właśnie w ramach tego jakoś bierzemy monakolinę z czerwonego ryżu, czyli właśnie ryż fermentowany, który jest lowastatyną, czyli dokładnie jakby chemicznie jest taką samą statyną jak każda inna i pochodzi co prawda z procesu naturalnego fermentacji ryżu poddanego działaniu pewnych drożdży, no ale jakby mechanizm jej działania, podobne efekty uboczne i, i cała jakby cały bagaż przyjmowania y, takich statyn bierzemy również razem z tą monakoliną. Monakolina jest dostępna bez recepty i wydaje nam się, że to jest takie bezpieczne, a tutaj kuku działa jak każda inna statyna, bo hello jest statyną. <laughs> Więc mimo że jest to produkt jakby pochodzenia roślinnego, również zalecam tutaj ostrożność i zapoznanie się dobre jakby z tym, z opisem tego surowca. Zwróćcie uwagę, że można go kupić w internecie w bardzo wielu miejscach, w bardzo różnym składzie. Ja tutaj mam jakąś przypadkową monakolinę po prostu, którą znalazłam do prezentacji. Także po, mówię Wam tylko, że to jest naturalny sposób, ale to nie jest sposób idealny, dlatego że to jest mechanizm po prostu działania statyn i efekty uboczne działania niepożądane są takie same jak w przypadku statyn, więc należy na to uważać. I teraz, jakie możemy inne zioła takie właśnie przeciwmiażdżycowe sobie przyjąć po to, żeby, tak, już będziesz na wizji, dzień dobry, to ja, tak, to już możesz sobie iść, bo on zawsze się musi pokazać, nie? E, Więc na przykład mogą to być zioła przeciwmiażdżycowe. No i takim ziołem przeciwmiażdżycowym jest czosnek. Ja Wam dzisiaj będę mówić o takich ziołach, które są bardzo popularne i które można sobie samemu wyhodować albo znaleźć w ogrodach i na łąkach. Czosnek, bardzo pożyteczna sprawa, bardzo kocie.
bardzo powszechna i bardzo fajnie podnosi nam poziom tego tak zwanego dobrego cholesterolu, obniża też trójglicerydy, no a poza tym czosnek jest generalnie korzystny, bo nam działa antyoksydacyjnie, antybakteryjnie, obniża również poziom cukru, ciśnienie krwi, działa antypasożytniczo, więc z wielu różnych względów warto ten czosnek przyjmować. Pójdziesz sobie stąd, ale jest to również jedno z najbardziej takich podstawowych i popularnych ziół przeciwmiażdżycowych, jakie, jakimi dysponujemy. Druga rzecz, którą też można kupić w każdym spożywczaku prawie, to jest kozieradka. Kozieradka, którą przygotowujemy jako taki rosołek, czyli po prostu zalewamy na noc wodą, rano to wszystko mieszamy i pijemy i zawarte właśnie w kozieradce saponiny tworzą takie kompleksy lipidowe z cholesterolem, czyli po prostu wiążą te nadwyżki cholesterolowe. No i to nam bardzo cholesterol szybko i łatwo yy, obniża, ale może nam obniżyć wszystkie frakcje, również te pozytywne, dlatego konieczne jest tutaj bardzo takie, no powiedziałabym, odpowiedzialne monitorowanie, kiedy wprowadzamy yy, kozieradkę. Poza tym, no ja mówię rosołek, bo to ma faktycznie taki rosołkowy zapach i niezbyt ciekawy smak, ale wiem, że są wielbiciele tego, tego smaku, także kozieradka również jest takim bardzo popularnym surowcem, który możemy stosować. Olej z orzecha włoskiego, o którym już mówiłam poprzednio na naszym spotkaniu, świetnie właśnie obniża, obniża poziom trójglicerydów, zwiększa poziom dobrego cholesterolu, bardzo fajnie ochrania nam naczynia i jest takim naprawdę reduktorem stanu zapalnego w organizmie. Warto sobie codziennie olej z orzecha włoskiego bombnąć, <laughs> że tak powiem, tak? Dalej mamy Guggul. Guggul to jest zioło ajurwedyjskie, też do kupienia <clears throat> dzisiaj w wielu rozmaitych surowcach. I jest to zioło, które jest również stosowane na problemy z, z cukrem, tak? Na problemy z cukrem, z insulinoopornością, bardzo fajnie też tutaj działa, ale podnosi metabolizm, sprzyja również stymulacji funkcji tarczycy, obniża fajnie poziom cholesterolu. Guggul jest ziołem ajurwedyjskim, ma bardzo długą, bo tam kilka tysięcy lat historii stosowania, więc jest to naprawdę wartościowy, wartościowy surowiec, warto się nim zainteresować. To jest po prostu oleo gumożywica drzewa mirrowego, gdzie można kupić olej z orzecha włoskiego, Grażyno, w Dino. <laughs> Naprawdę. Taki najprostszy można kupić w Dino, natomiast ja polecam sobie zaopatrzyć się w takich sklepach, jakichś ole-, olejarniach, gdzie ten olej jest tłoczony na bieżąco, są takie małe faktury, manufaktury olejowe, olejarnie w internecie do kupienia, do zamówienia, świeżutki olej. Bardzo fajna sprawa, trzymać w lodówce i popijać sobie albo polewać rozmaite pyszności. To jest bardzo, bardzo smaczny olej poza wszystkim, także pasuje do takich nawet ciekawych rzeczy, jak tam właśnie różne deserki. Zupełnie fantastyczny smak. Czy kozieradkę można spożywać jako kiełki? <laughs> Słuchajcie, no kto bogatemu zabroni? Natomiast ajurwedyjski sposób na cholesterol to jest kozieradka moczona całą noc w wodzie i nie kiełkowana, tylko po prostu wypijana na czczo rano. To jest ten przepis na cholesterol, który ja znam. Poza tym takim właśnie ziołem, które <clears throat> rośnie prawie wszędzie, a zwłaszcza tam, gdzie gleba jest kwaśna. I no, jeżeli ktoś je ma w ogrodzie, to zwykle bywa tępione, natomiast zupełnie nie, niesłusznie, bo to jest skarbnica wielu fantastycznych substancji. I właśnie ziele skrzypu polnego zarastające nam trawniki i tak ostro tępione jest również doskonałe na obniżenie, na obniżenie tych wyników lipidowych, przeciwmiażdżycowo działa świetnie. Jest polecane również dla osób po zawałach, po rozmaitych interwencjach, takich wiecie, wypadkach sercowych. I jest to zioło, które zawiera bardzo dużą ilość krzemionki. Musimy tylko pamiętać, że może nam, że, że musimy tutaj się zachowywać jakby mądrze, to znaczy tę krzemionkę musimy sobie odgotować co najmniej dwadzieścia minut. Łyżkę skrzypu gotujemy co najmniej dwadzieścia minut po to, żeby ta krzemionka fajnie nam się rozpuściła i żeby była w ogóle dla nas dostępna. Także jeżeli macie jakieś takie skrzypy, które tam się parzy, nie wiem, dwie minuty czy pięć, no to, to w ogóle nie podziała, dlatego że tutaj nic się z tej rośliny nie, <laughs> że tak powiem, wydobędzie. Także skrzyp polny, niedługo się zacznie sezon na zioła, słuchajcie, można sobie nazbierać skrzypu, rewelacja na wiele schorzeń, również właśnie na problemy z miażdżycą. I jeszcze znalazłam taki ciekawy przepis na miażdżycę tętnic dolnych, żeby moczyć nogi codziennie dwadzieścia minut w ciepłej wodzie, nie gorącej, tylko ciepłej, z wywarem z pokrzywy. Po prostu odgotować sobie właśnie wywar z pokrzywy i wlać do wody, moczyć codziennie nogi w pokrzywie. Ja niedługo będę zarośnięta pokrzywą, <laughs> już nie mogę się tego doczekać, bo już taka fajna wiosna się zbliżała i teraz bardzo głęboko żeśmy się cofnęli w zimę, a ja właśnie lubię pokrzywę, nie tępię jej w swoim ogrodzie, cały dom mam zarośnięty pokrzywami, bo jest to zdecydowanie królowa ziół i również na miażdżycę nam pomoże, nawet zewnętrznie. Nawet widzicie moczenie codzienne nóg w pokrzywie jest znany taki tradycyjny przepis właśnie na wsparcie tych naczyń. Jest jeszcze coś takiego jak protokół oczyszczania naczyń według właśnie bardzo znanych naukowców, profesora Paulinga i doktora Rata. Oni stworzyli Taki mechanizm oczyszczania naczyń do stosowania raz na jakiś czas, który polega na właśnie przyjmowaniu witaminy C, lizyny, proliny, koenzymu Q dziesięć i witaminy K dwa. I to jest taki protokół, który no, trzeba stosować zgodnie z tym, jak oni to ustalili, więc to jest dość skomplikowana sprawa i teraz raczej nie mamy czasu, żeby się tym zająć, ale wszystko właśnie będzie opisane w moim e-booku dotyczącym ziół na cholesterol. Także ta kuracja oczyszczająca naczynia jest skuteczna, jest do zastosowania mniej więcej do dwóch razy w roku i można będzie jakby przy odpowiednio zastosowanych dawkach się nią wspomóc właśnie przy jakichś problemach miażdżycowych. A nawet profilaktycznie wykonać sobie taką kurację, może nie dwa razy w roku, ale na przykład raz albo raz na półtora roku czy dwa lata. Świetna sprawa, tak? To jest właśnie taka kuracja, która będzie nam oczyszczała naczynia. No i na koniec właśnie chcę Wam jeszcze powiedzieć krótko, co jest w tym wideo e-booku, dlatego że niedługo kończy się przedsprzedaż i wideobook wskoczy na cenę regularną, która jest, która jest niekorzystna dla Was, a, a jeszcze dzisiaj jest właśnie okazja, żeby nabyć go w, z dobrym kodem, w dobrym rabacie. Więc w tym właśnie wideo e-booku będziemy sobie mówić o takich podstawowych, prostych rzeczach. Za, zawrę Wam tam całą tę matematykę cholesterolową, wszystkie wzory, które liczyliśmy na poprzednim spotkaniu i będzie tych wzorów jeszcze więcej. Zrobimy sobie też opis różnych ziół, mieszanek na obniżenie cholesterolu, na wsparcie wątroby, na rozmaite inne rzeczy, które nam się przydadzą w problemach z naczyniami. Poćwiczymy sobie, bo będą fajne ćwiczenia, które nam podniosą troszeczkę akcję serca na serduszko, żeby się rozgrzało i będzie też fantastyczna relaksacja dla tych, którzy wieczorem chcą się troszeczkę wyluzować i łatwiej zasnąć. Wiem, że te relaksacje w tych wideobookach są, się Wam podobają, bo po prostu piszecie do mnie o tym, więc, więc ja wiem, że one są <laughs> fajne, bo, bo sama mogłabym z nich korzystać, ale trochę tak głupio słuchać własnego głosu przed snem. <laughs> Także jest to naprawdę fajna sprawa. Będzie też właśnie taki bonus z dodatkiem różnych sanatoryjnych adresów, żeby nie szukać na oślep takiego miejsca, gdzie można się podleczyć sanatoryjnie na roz-, rozmaite problemy wieńcowe. Także tutaj sobie możecie szybciutko zobaczyć, o czym będą kolejne rozdziały. Wideobook to znaczy, to jest taka fajna hybryda, że ja mam napisaną treść, którą możecie sobie wydrukować i robić na tym notatki na przykład, albo wydrukować wybrane strony.
Ten e-book będzie tak złożony, żeby zabrać jak najmniej tuszu z drukarki, więc ja tam nie wrzucam niepotrzebnych zdjęć, jakichś wielkich grafik, po to, żeby było Wam łatwo to wydrukować, bo ja też jestem człowiekiem papieru i ja lubię również mieć wydrukowane materiały, także prosiliście mnie o to, więc dlatego zmieniłam formułę z kursów na e-booka, żeby można go było sobie pobrać i wydrukować. No i właśnie te wszystkie mieszanki, opisane zioła można po prostu później sobie trzymać w szufladzie. Będzie też taki fajny rozdział o codziennych nawykach dla zdrowego serca, gdzie tam wymieniam prawie dwadzieścia rozmaitych rzeczy, które można robić codziennie, żeby poprawić swoje krążenie, stan naczyń i jakby wyniki, parametry naszego lipidogramu. To będzie oczywiście do wyboru, będziecie mogli zdecydować, od czego zaczniecie, ale właśnie będzie taka pomocnicza lista. No i właśnie będzie dynamiczna joga, gdzie po prostu sobie poćwiczymy wspólnie, czyli między tym tekstem, tym tekstem e-booka są wrzucone linki do filmików. Otwieracie sobie te linki przez komputer albo skanujecie komórką i filmik się otwiera na komórce i wtedy po prostu automatycznie filmik się otwiera i ćwiczycie razem ze mną po to, żeby codziennie troszeczkę ruszyć tę naszą pompkę, żeby ona lepiej pracowała i żeby było z niej więcej pożytku, a właśnie wieczorem będzie relaksacja po to, żeby tej pompce naszej kochanej podziękować za ciężką pracę, troszeczkę ją uspokoić i siebie przy okazji odstresować i łatwiej zasnąć, bo paradoksalnie właśnie ludzie chorujący na problemy wieńcowe mają, mają również problemy ze snem. I to częściowo właśnie ze stresu, a częściowo wynika to z takiego no, ogólnego stanu, w którym jest ciało i przejmuje się tym, że choruje. Nie? Także do tego mamy jeszcze listę sanatoriów zajmujących się pomocą w chorobach wieńcowych i taką ściągę na lodówkę z tych wszystkich obliczeń cholesterolowych. Także pamiętajcie o tym kodzie, bo kod wyzwanie zero dwa nie będzie o, jakby o wiecznie, wiecznie obowiązywał, a teraz daję Wam dwadzieścia procent zniżki od ceny przedsprzedażowej. I przypominam, czym jest przedsprzedaż, bo też się pojawiają w kółko pytania o to, że loguje się i tam jest pusto. Tak, jest pusto, ponieważ ten wideobook jest w produkcji. Obrabiają się filmy, żeby to jakoś wyglądało, składa się tekst, właśnie dopisują się jeszcze różne rzeczy, żeby był jak najbogatszy, jak najciekawszy. I myślę, że już niedługo wskoczy na platformę, wtedy dam Wam znać mailem, że już można się logować, można korzystać i wtedy albo sobie go zostawiacie na komputerze, albo drukujecie i macie go na zawsze w swojej szufladzie. Ja tam jestem człowiek papieru i ja rozumiem ludzi, którzy lubią mieć wydrukowane rzeczy. Także na koniec Wam jeszcze pokażę to, co pokazywałam Wam ostatnio z tym podkreślonym na żółto fragmentem, bo tu jest właśnie o tym oleju z orzecha włoskiego, który okazał się naprawdę bardzo skuteczny dla jednej z moich słuchaczek webinarowych. Także Widać, że działa <laughs> i że działa dosyć szybko. Także naprawdę Wam polecam, bo to będzie bardzo fajne wsparcie w takim zdrowiu wieńcowym. No przy czym oczywiście nie mówimy tutaj o sytuacji, w której ktoś ma już wszczepione tam, co tylko można wszczepić do serca i tak dalej, ale mówimy o sytuacji, w której działamy mądrze, działamy na początku problemów, nie dopuszczamy do rozwoju problemów i grzecznie się stosujemy do tego, co w tym e-booku jest zawarte, nie? Także wiecie, bierzemy to sobie do serca i po prostu wdrażamy. Mam nadzieję, że wszyscy już subskrybują mój kanał, bo to mnie motywuje do nagrywania Wam kolejnych filmików i wskakiwania na live'y. Bardzo w ogóle mi się podoba ta formuła live'ów na YouTubie, bo tutaj jest naprawdę bezproblemowo. Także myślę, że będzie kontynuowana, a w formie takiego wyzwania, tak jak się teraz spotkamy, spotykamy na dwóch spotkaniach cholesterolowych, no to też się fajnie sprawdza. Także zapraszam Was na mój kanał, tam jest ostatnio wrzucony filmik o cholesterolu, gdzie właśnie przy tablicy tłumaczę, skąd może się brać stan zapalny powodujący podwyższony poziom cholesterolu albo obniżony poziom cholesterolu. Więc jeżeli ktoś tego filmiku jeszcze nie widział, to wskakujcie na mój kanał i to jest ostatni filmik, który dołączył do jeszcze małej rodziny filmików, ale mam nadzieję, że jeszcze coś ponagrywam. Także słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i naprawdę, naprawdę nie wyobrażajcie sobie, że dbanie o zdrowie to jest jakaś taka strasznie skomplikowana rzecz, bo no, w zwykłym Dino można kupić produkty fajnie wspierające zdrowie i trzeba tylko po prostu zwracać uwagę na odpowiednie rzeczy, nie? No jeżeli chodzi o problemy cholesterolowe, to tak jak ja zawsze mówię, dobre tłuszcze od złych tłuszczów odróżniamy tym, że dobrego tłuszczu nigdy nikt nie zapakuje w plastik, więc jeżeli ktoś znajdziecie jakiś oleolek, coś tam w plastiku, no to znaczy, że to nie jest dobry olej. <laughs> Dobry olej, dobry tłuszcz jest zawsze w butelce szklanej, a im mniejsza ta butelka i droższa, tym lepiej. <laughs> Także tutaj należy się po prostu mądrze przyglądać temu, nawet tak prostej rzeczy jak opakowanie, tak? Dlatego, że to samo jest z ziołami. Dobrej jakości ziół nikt nie zapakuje do takiej, wiecie, torebki jednorazowej, herbatki takiej właśnie też do kupienia w Dino. No nie, no takie zioła nie mogą działać, nie działają i dostarczają nam więcej mikroplastiku i kleju niż, <laughs> niż tych substancji, na których nam zależy. Także słuchajcie, nie będziemy dzisiaj długo siedzieć, dlatego że jest zimno i trzeba wskakiwać pod kołdrę i się grzać, ale polecam Wam ten kod rabatowy, bo naprawdę wiecznie nie będzie ważny i korzystajcie, póki jeszcze jest przedsprzedaż, bo już niedługo produkcja materiałów się kończy. Ja zawsze się bardzo cieszę, kiedy mogę Wam napisać tego maila, że już można się logować i można korzystać i wiem, że korzystacie i stąd wiem właśnie, że te relaksacje się, się dobrze sprawdzają. Także naprawdę ten moment się zbliża.
Więc mogę Was zaprosić, żeby jeszcze z tego kodu po prostu zdążyć skorzystać, nie? A teraz słuchajcie, jeszcze jedno zaproszenie. Najbliższy mój webinar będzie na temat odrobaczania, no bo idą, yy, idzie wiosna, więc naturalnie wyskakuje problem odrobaczania, więc jeśli macie ochotę się czegoś o odrobaczaniu dowiedzieć, to zapraszam na mój, na mój kolejny webinar, o ile dobrze pamiętam, będzie szóstego marca. Wszystkie szczegóły będą podane na moich mediach społecznościowych, więc wskakujcie na Instagram albo na Facebooka i jako ziołowe wsparcie mnie tam znajdziecie. I po prostu mm, zapiszcie się na ten webinar, bo to będzie sztos, bo zawsze robaki rządzą. Dawno robaków nie było, chyba z pół roku nie było robakowego webinaru. <laughs> Także zapraszam tych, którzy jeszcze nigdy nie byli. Tam się zawsze dużo dzieje i jest zawsze bardzo sympatycznie, mimo że temat taki sobie, ale wiecie, temat jak każdy inny, tak? Jesteśmy ludźmi, możemy rozmawiać o wszystkim, również o robakach. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Dzisiaj króciutko, ale właśnie po więcej odsyłam Was do tego e-booka, bo tam będzie nie tylko ta część pisana, ale również będą różne nagrywki, nie? Filmiki. Także to jest, myślę, fajna forma, taka hybryda tekstowo-filmowa. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia, kochani, i mam nadzieję, że wszyscy teraz grzecznie zadamy sobie pracę domową, żeby dbać o nasze serduszko i poziomy cholesteroli i utrzymywać je na optymalnym poziomie, bo za nisko też niedobrze, nie? To wszystko musi być w miarę. Także bardzo pięknie Wam dziękuję. Dobranoc, trzymajcie się ciepło, trzymamy kciuki za wiosnę i za ciepły weekend, tak? To jest nasza afirmacja. W weekend będzie w plusie. Także bardzo Wam dziękuję za dziś. Dobranoc i do zobaczenia.